Inicjatywa rozpoczęła się w 2012 roku od rozmowy sąsiedzkiej między panem Piotrem Celnikiem i moją żoną Jadwigą Kolasa. I z tym pomysłem po przemyśleniu przyszedłem do pani dyrektor szkoły w Książenicach, pani Katarzyny Gali, tu obecnej, która zaakceptowała to i z wielkim zadowoleniem przyjęła tą decyzję. Pierwszy bieg był w kwietniu 2013 roku, no i teraz jest druga edycja. W ubiegłym roku było 250 osób, natomiast w tym roku się podwoiła liczba, poszerzyliśmy o 400 osób, dzieci 150 i 100 osób Nordic Walking.
3, 2, 1, start! Na trasę jako pierwsi wyruszyli chodziarze. Fani Nordic Walking. Przed nimi do pokonania 5-kilometrowa pętla.
Szkoła jest jednym z organizatorów i wszyscy pracownicy szkoły, jak widać, są zaangażowani w imprezę. Nie tylko nauczyciele, również pracownicy administracji, obsługi i zresztą wszyscy są zwolennikami właśnie tej akcji propagującej ruch. Dodam, że właśnie od momentu, jak szkoła powstała, przystąpiliśmy do akcji Szkoła Promująca Zdrowie i stąd uważaliśmy to za naprawdę świetny pomysł, żeby być jednym z organizatorów imprezy.
Swoje pociechy.
W tym roku mamy, w zeszłym roku zresztą też mieliśmy dwa dystanse, czyli na 10 km dla takich bardziej zaawansowanych biegaczy i na 5 km. Tu chcieliśmy, specjalnie zrobiliśmy dystans 5 km, bo chcieliśmy, żeby ludzie, którzy mało biegają, spróbowali się na takim, a baliśmy się, że 10 ich odstraszy. W zeszłym roku mieliśmy koło 40, ponad 40 osób na ten dystans, w tej chwili jest 150 już, także jest popularny. Dodatkowo w tym roku prowadziliśmy jeszcze treningi przed biegiem. Chcieliśmy w ten sposób jakby zachęcić też początkujących biegaczy. Mieliśmy 9 treningów przed biegiem, czyli co niedziela spotykaliśmy się tu pod szkołą i wspólnie biegaliśmy po lesie, po osiedlu, na bieżni. Dodatkowo wprowadziliśmy bieg dla dzieci na dwóch dystansach, 400 metrów dla maluchów i 1000 metrów dla starszych dzieci.
Ręce, panie burmistrzu.
Pan burmistrz już wziął spluwę w rękę, także uwaga, startując, ciekawe, którego trafi.
Ale kowboj, patrzcie, jak się dobrze czuje z giwerą. Co to jednak broń robi z człowieka. 6, 5, 4,
2, 1, poszli!
I drugi bieg, biegam, bo lubię Książenice, rozpoczęty.